Czy znacie to uczucie, gdy w końcu zdobywacie fajny przedmiot, podbijacie go na dwunasty level u kowala, ale wasze materiały do ulepszeń wyciekają jak woda przez palce? Brzmi znajomo? Bo ja też przez to przeszedłem. Mam dla was kilka protipów, które nie tylko pozwolą wam podbić wasze itemy w nieskończoność, ale i zwiększą szanse na wydropienie lepszego przedmiotu, którego potrzebujecie. Zostańcie ze mną do końca, bo na finał mam coś, z czego większość casualowych graczy jeszcze nie zna. Endgame w Diablo to prawdziwe wyzwanie. Każdy, kto tam dotarł, wie, że materiałów potrzeba w hektarach, szczególnie gdy chcesz wbić trzy razy dany afiks na maksa. Kiedy raz poczujesz ten dreszczyk emocji, zrozumiesz, że obducytu nigdy za wiele. Na ten moment są trzy różne aktywności, które pozwolą Wam zdobyć potrzebne materiały. Każda z nich jest dostępna dla wszystkich, więc chcę Wam pokazać, ile czasu zajmie każda z nich oraz jakie nagrody możecie zdobyć. Która aktywność jest według mnie najbardziej opłacalna? Przekonajmy się. Zamiast dłużej gadać, przejdźmy do konkretów. Te trzy aktywności to doskonały sposób na farmienie obducytu, skór i żelaza. Podczas testowania każdej z nich skupiłem się na stosunku czasu do zdobytego lootu. Chcę pokazać Wam, jak to wygląda w praktyce, a potem sami zdecydujecie, która z aktywności przyniesie Wam najwięcej frajdy oraz materiałów, które chcecie zdobyć. Czy będą to podziemia koszmarów, hordy, czy może Undercity z wykorzystaniem daniny na materiały do masterworkingu? Przekonajcie się sami, bacznie śledząc dalszą część materiału. Na trzecim miejscu uplasowałem piekielne hordy. W trakcie testów przeszedłem trzy runy, każdy z nich z dziesięcioma falami na poziomie udręka cztery. Czas pokonania hord przy dziesięciu falach to średnio między trzynaście a piętnaście minut. Czy to dużo? W porównaniu do innych dostępnych aktywności można stwierdzić, że sporo. Z drugiej strony dużym plusem jest to, że nie musimy się błąkać po mapach, wszystko odbywa się w jednej arenie. A sama walka z hordami jest dość przyjemna i dynamiczna, co zdecydowanie umila czas spędzony na farmieniu. Warto wspomnieć, iż pomiędzy falami czekają na Was kuszące piekielne oferty, łaski albo przekleństwa, które mogą modyfikować Wasze następne fale. Dzięki nim możecie zwiększyć siłę przeciwników, a tym samym ulepszyć nagrody za jej ukończenie. Podczas walki z piekielnymi hordami zbieracie płonący eter, który na końcu każdej rundy pozwoli Wam odblokować cenne nagrody. Po uporaniu się z ostatnią falą czeka na Was pojedynek z upadłą radą, grupą potężnych spaczonych kapłanów, z których każdy dysponuje wyjątkowymi atakami. Czy to wystarczający powód, by dać tej aktywności szansę? Przekonajcie się sami. Po rozprawieniu się z bossami piekielnych hord otrzymujecie skrzyneczki, w których znajdziecie nie tylko przedmioty legendarne, ale także cenne surowce, w tym wyżej wspomniany obducyt, do udoskonalenia waszych sprzętów na wyższy poziom.
Zatrzymajmy się na chwilę i jeszcze raz przyjrzymy się piekielnym ofertom. Wyglądają jak trzy pomniki lub sztandary na środku areny i pojawiają się zawsze na koniec rundy. To modyfikatory, które mogą wzmocnić naszych przeciwników, a jednocześnie zwiększyć częstotliwość wypadania płonącego eteru. Jeśli jednak chcielibyście zobaczyć bardziej szczegółowe informacje na temat tego, jakie oferty wybierać po każdej fali, pod filmikiem zostawię Wam link do strony, która przedstawia tiery wyborów na hordy. To świetna okazja, by maksymalnie wykorzystać swój czas na farmienie. Jeśli chciałbym wypośrodkować te wszystkie trzy skończone hordy i czas, który poświęciłem na zdobycie obducytu, to nie spełnia moich oczekiwań. Oferty na koniec każdej fali są losowe, więc nie zawsze trafimy w te, które dają boosta do wypadającego płonącego eteru z potworów. Bywają piekielne hordy, gdzie solo można osiągnąć nawet tysiąc czterysta eteru, ale to wyjątki, naprawdę rzadkie sytuacje. Często wykonując tą aktywność samodzielnie, spotykamy się średnią od sześciuset do ośmiuset wydropionego eteru, co nie jest zadowalającym wynikiem, gdy podsumujemy ostateczne nagrody i zdobyty obducyt. Na miejscu drugim Podziemia Koszmarów. Wybierając Podziemia Koszmarów jako sposób na pozyskanie i farmienie obducytu, dokonujecie naprawdę dobrego wyboru. Oprócz zdobywania obducytu macie szansę na wypadające praktycznie wszystkie przedmioty, materiały, runy i brakujące glify. Wszystko, co tygryski uwielbiają najbardziej. Czas biegu przy podziemiach zależy od konkretnego podziemia, które otwieracie. Najczęściej zajmuje to około trzech minut, ale jeśli chcecie je spamować, zwłaszcza te nowe w regionie Nahantu, możecie je pokonać w lekko ponad dwie minuty. Każde takie podziemie generuje ponad tysiąc eteru za jeden bieg, co czyni je niezwykle opłacalnym. Jeśli jesteście znudzeni ciągłym patrzeniem na hordy, polecam pobiegać właśnie podziemia koszmarów. Wybierając te z nowego regionu Nahantu z dodatkiem Vessel of Hatred, to przyniesie nie tylko dodatkową frajdę, ale też satysfakcję z pozyskanego obducytu. A jeśli chcecie pokonać podziemia jeszcze szybciej, rozważcie zmianę swojego towarzysza na Varianę. Jej umiejętności pasywne mogą dać nawet do dwudziestu procent szybkości biegania. O tym szczegółowo wspomniałem już w moim poprzednim filmiku, na którym również serdecznie zapraszam. No i w końcu miejsce pierwsze. A według mnie najlepszym i najszybszym sposobem na pozyskanie obducytu i innych surowców do masterworkingu jest Undercity. To prawdziwy lider w farmieniu obducytów, a co potrzebujecie? Przede wszystkim dedykowanej daniny udoskonalenia. Najlepiej farmić ją wykonując hordy lub podziemia koszmarów. Gdy już ją zdobędziecie, kierujcie się do Dolnego Kuras i aktywujcie portal do Undercity. Wrzucacie daninę w odpowiedni slot i zaczynacie bieg przez podziemia, pokonując bossów oraz posągi, aby nabić pasek do strojenia. Kiedy osiągniecie cztery na cztery poziomy dostrojenia, biegnijcie od razu do portalu z bossem eventu. Jako nagrodę oprócz innych przedmiotów otrzymujecie aż dwa tysiące obducytu. Średni czas na to wszystko to około trzy minuty, ale z dobrze zbudowaną postacią możecie osiągnąć czas nawet dwóch minut. Wykonując pięć takich biegów możecie w około dziesięć minut zdobyć dziesięć tysięcy obducytu, co stanowi to wydarzenie na pierwszym miejscu w farmieniu tych magmowych jajeczek, jakimi są obducyty.
Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o Undercity, serdecznie zapraszam do obejrzenia mojego ostatniego filmu, gdzie podzieliłem się z Wami dodatkowymi trikami, które pomogą Wam szybko pokonać to miejsce. To świetna okazja, by w pełni wykorzystać potencjał tej aktywności i maksymalizować swoje zyski. A, i jeszcze jedno, aby nie popaść w rutynę, najlepszym sposobem jest bieganie na przemian między podziemiami koszmarów, zdobywając potrzebną daninę, a Undercity. Taki cykl pozwoli Wam skorzystać z dobrodziejstw obu aktywności i częściej podbijać swoje przedmioty, by uzyskać wymarzone efekty. Napiszcie mi proszę w komentarzach, która aktywność przypada Wam do gustu. A póki co dajcie znać, jak radzicie sobie z farmieniem obducytu. Czy macie problemy z innymi surowcami do masterworkingu? A może macie trudności z hordami? Czy w podziemiach koszmarów dropicie legendarne runy? A może macie trudności z daniną udoskonalenia? Wasze opinie pomogą mi lepiej dostosować przyszłe filmy do Waszych potrzeb i oczekiwań. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny i do zobaczenia w następnym odcinku. Na koniec nie zapomnijcie pozostawić po sobie śladu w formie subskrypcji kanału oraz lajka, aby nie przegapić następnych filmików z serii Diablo cztery. Do zobaczyska.